Heja. No dzisiaj jest piątek, prawdopodobnie ostatni dzień, Abi nie szaleś. Dzisiaj jest piątek, prawdopodobnie ostatni, e, na pewno ostatni dzień, idziemy na plażę. E, potem będziemy, będziemy pakować, będziemy pakować namiot i pojedziemy dzisiaj w nocy, bo nie chcemy rano wstawać, pakować wszystko mokre, więc dzisiaj będziemy uciekać.
Ja spałem długo.
No a teraz idziemy na plażę, teraz idziemy na plażę, Maksiu.
A kamero? Kamero?
Teraz, teraz idziemy na plażę. No a później jeszcze coś nagram może, jak pakujemy namiot. No, zobaczymy.
Kamero.
A teraz słoń się idzie uczyć surfować. <laughs> Idziecie ze mną?
No, tylko musimy nasze body vibes.
Dobra.
Ja już mam mój namiot.
A ja też.
Nie mam siły. Widziałem. Super. To zajebista sprawa. Dobra, odepnij mnie. Ogólnie dwie godziny surfowania i jestem padnięty. Znaczy surfowania, próbowania, pływania na desce. Daj to, Maksiu. No, tam wypożyczyłem cały sprzęt. dziesięć funtów, dwie godziny. Pianka plus deska. No, moim zdaniem bardzo warto. No, fale były małe, no ale ja taki delfin to. <laughs> Teraz czekamy na lody. No a po lodach idziemy do, na camping, obiad zjeść i powoli pakować całe, cały harmider. I będziemy jechać dzisiaj w nocy, no. Dobra, to idzie z lodami. Który jest mój? Już go polizałaś?
Nie, mój lizę.
A jaki jest twój? Ale ty masz lód. Mmm, taki mój.
Dobra. Jemy i spadamy na kamping. Dobry? No, dzisiaj gramy w bilarda. Nie, Maksiu?
No.
Pierwszy raz w życiu dzieci grają w bilarda.
Czekaj. Czy tu?
No. Ręka na stół i w środek kuli staraj się uderzyć.
No. To jest jak golf. Czekaj, nie ma to muszę się ustawić.
O, odbiłaś. Teraz Maksiu, no. Rączka na stolik. Ojejku. No, rączka na stolik.
How do you do that?
One more. No witam. Smutny dzień, bo już niestety w domu wakacje się skończyły. Mamy już jesień, bo nagrywam, dogrywam ten filmik około dwa tygodnie, nie, trzy tygodnie po przyjeździe. No, jak widać, no, jak było widać, pada deszcz. No, niefajna pogoda. Nie, do, nie, nie nagrywałem nic z pakowania, bo po prostu było strasznie dużo roboty. Nie mogliśmy się spakować, jakoś, nie wiem, jakiś był non-stop, albo bagażnika nie szło zamknąć, albo dachu nie szło zamknąć. No i trochę nam to z-, zajęło. Wyjechaliśmy z tego, z kampingu, była godzina przed, przed dwudziestą, ale pojechaliśmy do McDonalda zjeść kolację. No i później e, prosto do domu. O trzeciej nad ranem byliśmy w domu. Jakoś tak. Podróż spokojna, fajnie. Drogi puste. Trochę mgły było na początku w Kornwalii, ale później było fajnie. No, co teraz? Teraz y, filmy będą wpadać. Mam nadzieję, że co tydzień, tak jak te, teraz jest, że co, co niedzielę. No ale nie wiem, czy będę miał tyle materiału, żeby y, nagrywać. No, będziemy jeździć tu y, niedaleko nas na jakieś wycieczki jedno, jednodniowe, to wtedy będziecie, będę pokazywał niedaleko mnie miejsca, jakie są, są fajne, warto.
Warto je odwiedzić. No, a taka większa podróż to będzie w listopadzie. W listopadzie jedziemy z Arkiem. No, rodzina zostanie w domu, bo to jednak będzie zimno, będzie prawdopodobnie śnieg. Jedziemy w góry, jedziemy do Kumbrii. Yy, na dwie noce, z piątek, sobota i niedziela powrót. Yy, będziemy chcieli zostać na jakimś szczycie na noc. No zobaczymy, jak wejdzie jakiś szczyt, też jeszcze dogadujemy. No i to będzie większa podróż. No a tak to będą same takie tutaj niedaleko miejscowości. Jakieś małe może zamki, coś w tym rodzaju. I tutaj sobie pojeździmy. No, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do subskrybowania kanału, bo dużo ludzi, tak jak kiedyś mówiłem, ogląda, ale nie, jest, nie, nie, nie subskrybuje. Dzięki subskrypcjom jest film bardziej proponowany innym ludziom. Tym, w te, no, innym ludziom. No i, no i tyle. No i zapraszam dalej do oglądania. Mam nadzieję, że będę miał co pokazywać. Będę, będę miał co nagrywać. No, dzisiaj miałem jechać na, w góry, tak pochodzić. Znaczy w góry, takie tu niedaleko obok mnie. Yy, cztery godziny pochodzić z plecakiem. Chciałem go załadować, taki mały trening przed listopadem, no ale niestety pogoda jaka jest, taka jest, no pada, a nie chciałem się rozchorować, więc e, zostałem w domu. Montuję ten ostatni filmik z Kornwalii i no i zapraszam was na nasz, na nasz kanał. Dobra, to na razie zapraszam do jeszcze raz do, do subskrypcji, komentowania i udostępniania. O, też bardzo ważne, jakby ktoś mógł to udostępniać. Pozdrawiam i do zobaczenia za niedługo. Nara, pa.